Flota elfów Kolei Dolnośląskich niebawem znowu się powiększy. Kolejna umowa na ich zakup podpisana. 45 sztuk. Tyle będzie łącznie pięcioczłonowych elektrycznych pojazdów typu Elf2 w taborze Kolei Dolnośląskich po realizacji najnowszego zamówienia. 15 lipca podczas konferencji prasowej Zarząd Województwa wraz z zarządem KD poinformował o skorzystaniu z prawa opcji, czyli zakupie kolejnych 10 Elfów 2. Taką możliwość stwarzała umowa na zakup 10 pojazdów, którą końcem sierpnia ubiegłego roku KD zawarły z bydgoską Pesą. Kolejowa rewolucja trwa.
To się dzieje na Dolnym Śląsku. W nieco ponad rok czasu można powiedzieć, że zakup 30 składów, 20 elektrycznych, 10 spalinowych. Taka jest potrzeba czasów, takie jest wyzwanie i taki jest cel ambitny, który sobie postawiliśmy i ten cel konsekwentnie realizujemy.
Tylko w ciągu kilku ostatnich lat na kolejową mapę Polski wrócił m.in. Chocianów, Świeradów-Zdrój czy Karpacz, co oznacza wciąż rosnące potrzeby przewozowe w naszym regionie. Dlatego nie zwalniamy tempa. Przypomnijmy, oprócz kontraktu na Elfy z sierpnia ubiegłego roku, w kwietniu roku bieżącego zarząd spółki podpisał także umowę na 10 pojazdów spalinowych.
W niecały rok podpisaliśmy kontrakty na ponad 1 200 000 000 złotych netto, a w sumie z samej PESY zamówiliśmy pojazdy za ponad 2 miliardy złotych. Także tutaj jest nasza bardzo ścisła współpraca. Mamy największą flotę właśnie z naszej polskiej firmy z Bydgoszczy, z PESY. Natomiast jednego typu, czyli właśnie tego typu pojazdy jak Elf2, będziemy mieli aż 45, co będzie miało bezpośredni wpływ na obniżenie kosztów także utrzymania, bo lepiej mieć pojazdy jednego typu.
Taka strategia gwarantuje oszczędność nie tylko pieniędzy, ale też czasu.
Jest dużo łatwiejsze, ponieważ możemy już wcześniej zamówić części, mamy doświadczonych serwisantów, jesteśmy w stanie to wykonywać sami na naszych halach, więc to są plusy tego, że ten tabor staje się coraz bardziej jednorodny.
Nowe Elfy 2 wzmocnią flotę Kolei Dolnośląskich, obsługując linie zelektryfikowane nie tylko w naszym regionie.
Te pojazdy pojawią się na tych wszystkich liniach, tych, którzy jeździmy, no i te, na których jeździć będziemy, nie tylko na Dolnym Śląsku, ponieważ jeździmy również po innych regionach sąsiadujących. Nasze pociągi wjeżdżają w województwo lubuskie, województwo wielkopolskie, w przyszłości również być może województwo opolskie. Te inwestycje dlatego są nam niezbędne, abyśmy tym wszystkim zadaniom przewozowym podołać byli w stanie.
Koszt zakupu jednego Elfa 2 to 44 miliony złotych. Po realizacji wszystkich zamówień taborKD będzie liczył 120 pojazdów, z czego 45 sztuk będą stanowiły właśnie Elfy2 i co najmniej 10 pojazdów spalinowych z bydgoskiej Pesy.
Dzisiaj to jest zdecydowanie największy nasz i najbardziej doglądany kontrakt w Polsce. Mamy również zagraniczne kontrakty po powyżej 100 wozów, ale Koleje Dolnośląskie są number one.
Pierwsze z 20 Elfów 2 z nowego zamówienia trafią na Dolny Śląsk w kwietniu 2026 roku.